Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się nad istnieniem wyższej siły, siły, która tłumaczy głębszy sens życia, wykraczający poza twoją codzienną rutynę? Czy byłbyś zaskoczony, gdybym ci powiedział, że ta wyższa siła nie jest ukryta gdzieś we wszechświecie, ale tak naprawdę znajduje się w tobie? Jak powiedział mądry poeta Rumi, błąkasz się z pokoju do pokoju, szukając diamentowego naszyjnika, który już masz na szyi. Rzeczywiście, to głębsze znaczenie, którego tak bardzo poszukujemy, znajduje się w nas samych i tylko czeka, by je odkryć. Dlatego dziś wyruszmy razem w tę podróż ku oświeceniu i samopoznaniu, która pomoże nam połączyć się z wyższą siłą ukrytą w naszym wnętrzu. Oglądaj dalej, bo w tym filmie opowiemy o nawykach, które możesz wprowadzić w swoje życie, by odkryć wyższą siłę ukrytą w sobie i zacząć żyć w sposób wykraczający poza przeciętność. Ludzkie życie i przeciwności losu zawsze idą w parze. To jest nieuniknione. Czym byłoby życie, gdyby nie napotkać po drodze jakichś trudności, prawda? Tak, te chwile mogą początkowo zostawić cię zniechęconym, ale, jak to mówią, na końcu każdego tunelu jest światło. To właśnie momenty przeciwności prawdziwie odsłaniają siłę i potencjał, które masz w sobie i prowadzą do rozwoju osobistego. Chociaż świat jest pełen cierpienia, jest także pełen przezwyciężania, mówi Helen Keller. Rzeczywiście, gdy stajesz w obliczu próby, odkrywasz w sobie siłę, by przez nią nie tylko przejść, ale też rozkwitnąć. Nigdy nie spotka cię trudność, której nie będziesz w stanie znieść. Najważniejsze jest to, jak postrzegasz dane zmaganie. Jeśli stracisz wiarę i poddasz się rozpaczy, możesz mieć wrażenie, że nigdy przez to nie przebrniejesz. To właśnie odróżnia zwykłego człowieka od tego, który ma dostęp do wyższej siły, potrafi odnaleźć radość w takich chwilach. Zamiast utraty nadziei, przyjmuje postawę optymizmu, wierzy w ciepło i dobro życia, wie, że istnieje szczególna radość w przeciwnościach, radość przewyższająca tę płynącą ze świata materialnego. Bo to właśnie w takich momentach uczymy się prawdziwie doceniać chwile łaski i szczęścia, nawet te drobne, jak te, te oglądanie zachodu słońca czy filiżanka dobrej herbaty w deszczowy dzień. Co więcej, trudne momenty mogą pogłębić twoją więź z wewnętrzną wyższą siłą, jeśli sięgniesz po modlitwę, medytację lub autorefleksję. Od tej chwili, gdy nastanie trudność, postaraj się spojrzeć szerzej. Odnajdź radość w trudnościach. Poszukaj lekcji, czego cię to uczy, czego możesz się dowiedzieć. Jak możesz poprawić sytuację i zamienić ją w moment przemiany siebie? Myśli tego typu pomogą ci postrzegać przeciwności losu nie jako powód do utraty wiary, lecz jako bramę do wyższej siły, która czeka w tobie na odkrycie. Miłość właściwie działa tu jako synonim tej wyższej siły. My, ludzie, jesteśmy tu po to, by kochać, a nie nienawidzić. Jesteśmy po to, by leczyć, a nie krzywdzić. I właśnie miłość stanowi sedno tej podróży przemiany wewnętrznej, którą dziś odbywamy. To właśnie miłość jednoczy nas, ludzi. Miłość leczy nas od środka.
To miłość pomaga nam połączyć się z wyższą siłą. Kiedy mówię o miłości, mam na myśli miłość do wyższej siły, miłość do siebie, do innych, a nawet do naszych przeciwników. Dzisiaj wypatrzyliśmy definicję miłości. Traktujemy miłość jak emocję, ale jest ona czymś znacznie większym. Miłość to siła, siła, która ma moc transformować nie tylko ciebie samego, lecz całą ludzkość, bo to właśnie ta siła pozwala nam porzucić egocentryczne myślenie i dać upust goryczy, którą mamy w sobie. Dopiero wtedy możemy objąć wyższą siłę, która jest w nas. Słowa pastorki Stefanii Sensen świetnie to podsumowują: kiedy kochamy, nie oceniamy, kiedy nie oceniamy, kochamy. Na swojej drodze spotkasz ludzi zgorzkniałych, agresywnych, osądzających. To od ciebie zależy, czy odpowiesz im miłością i życzliwością. Musimy sobie uświadomić, że wszyscy, nawet nasi przeciwnicy, jesteśmy tylko współpasażerami na tej podróży przez życie i samoprzemianę. Zrozumienie tego pomaga traktować innych z miłością i życzliwością. Spróbuj więc napełnić swoje serce miłością zamiast goryczą, współczuciem zamiast ego. To sprawi, że poczujesz nową wolność. Nie przekonasz się o tym, dopóki nie spróbujesz, ale nienawiść i gorycz w sercu to ogromny ciężar. Ciężar, którego musisz się pozbyć, jeśli chcesz naprawdę zrozumieć i połączyć się z wyższą mocą w nas. Uczyń miłość zasadą przewodnią swojego istnienia. Gdy zobaczysz, że ktoś czyni dobro, nie zazdrość mu. Ciesz się jego szczęściem, nawet jeśli masz przeciwników. Próbuj ich zrozumieć oraz ich własne zmagania. Wszyscy jesteśmy w podróży przemiany siebie, więc pomagając innym po drodze, sam także robisz postępy. Gdy mówimy o miłości, nie chodzi tylko o miłość do innych ludzi czy do siebie samego. Ta miłość sięga daleko poza wszechświat, w którym żyjemy. Ważną częścią naszej podróży jest pielęgnowanie bezwarunkowej miłości do boskości w naszym sercu i życiu. W boskości odnajdujemy źródło wszelkiej miłości i samą istotę naszego bytu. Słowa Jamesa Harveya mówią wszystko: boska miłość to święty kwiat, który w swoim wczesnym pąku jest szczęściem, a w pełnym rozkwicie niebem. Kiedy wypełniamy nasze istnienie bezwarunkową miłością do boskości, zakochujemy się we wszystkim, co nas otacza. W świeżym zapachu kwiatów, delikatnym szeleszczeniu liści, ośnieżonych górach, ogromnych oceanach. Zaczynamy naprawdę doceniać i kochać świat przyrody oraz odnajdujemy obecność boskości w naturze. W tej podróży zaczynamy również odkrywać boskość w sobie. Nie jesteśmy oddzieleni od boskości. Przeciwnie, boskość, ta wyższa siła, mieszka w każdym z nas. Aby jednak to poczuć, potrzebujemy głębokiego połączenia z boskością. Może to być poprzez modlitwę, medytację albo po prostu przez refleksję nad własną duszą w ciszy. W takich chwilach doświadczamy prawdziwej mocy boskości, źródła wskazówek. Dopiero gdy naprawdę zrozumiemy i pokochamy boskość, możemy również napełnić nasze serca miłością.
Doskonałym sposobem, by praktykować bezwarunkową miłość do boskości, jest kultywowanie w sobie głębokiego poczucia wdzięczności, nawet za najmniejsze błogosławieństwa, i łączenie się z boskością we wszystkich aspektach swojego życia. A kochając boskość, czy możemy również napełnić nasze serca miłością? Świetnym sposobem na praktykowanie bezwarunkowej miłości do boskości jest pielęgnowanie w sobie głębokiego poczucia wdzięczności, even za najdrobniejsze błogosławieństwa, a łączenie się z boskością we wszystkich aspektach swojego życia. Możesz praktykować to, poświęcając czas na modlitwę, medytację lub kontemplację. Możesz wykorzystać ten czas jako okazję, by wyrazić swoją miłość, oddanie i wdzięczność boskości w taki sposób, jaki najbardziej z tobą rezonuje. Kiedy zaczniesz pielęgnować miłość do boskości, odnajdziesz tę miłość bezwarunkowo, nawet w czasach trudności, co pozwoli ci doświadczyć głębokiego poczucia połączenia i harmonii z wyższą mocą, która jest w tobie. Najlepszym sposobem, by odnaleźć siebie, jest zatracić się w służbie innym. To są słowa Mahatmy Gandhiego, które mogą pomóc nam w podróży, na którą wyruszyliśmy. Dobroć i współczucie są obecne w każdej ludzkiej duszy, jednak prawdziwie możemy je odkryć, gdy zaczniemy podejmować bezinteresowną służbę i czynić dobro innym bez myślenia o sobie. Człowiek został stworzony do pokoju, nie do przemocy ani wojny. Kiedy zaczniesz praktykować życzliwość i współczucie wobec innych, nie myśląc o własnych korzyściach, odnajdziesz istotę i piękno ludzkiego istnienia. Bezinteresowna służba to święta ofiara samego siebie na rzecz innych i dla większego dobra. Uznawana jest za jeden z najpotężniejszych aktów oddania boskości. Poprzez bezinteresowną służbę porzucamy naszą egocentryczną naturę i zaczynamy akceptować to, kim jesteśmy i do czego jesteśmy zdolni. W pewnym sensie nie jest to całkowicie bezinteresowne, ponieważ właśnie podczas bezinteresowej służby naprawdę odnajdujesz siebie, odnajdujesz współczucie i wyższą moc w sobie, odczuwasz spełnienie, pogłębiasz swoją relację z boskością, odnajdujesz sens życia. Wyrobienie sobie nawyku bezinteresowej służby nie musi oznaczać ogromnej odpowiedzialności ani walki. Chodzi po prostu o wykonywanie drobnych czynności, dzięki którym stajesz się źródłem nadziei i miłości w świecie pełnym prób i trudności. Może to być wolontariat w lokalnych organizacjach charytatywnych, pomoc każdej osobie, którą znasz i która potrzebuje wsparcia, a nawet udział w projektach służących społeczności. Jeśli myślisz, że nie masz środków, by pomagać, bezinteresowna służba może być tak prosta jak wysłuchanie kogoś i udzielenie bezwarunkowego wsparcia bliskim lub wykonywanie drobnych aktów dobroci wobec nieznajomych. Dzięki aktom bezinteresownej służby nie tylko podnosisz na duchu innych, ale również doświadczasz głębokiego poczucia spełnienia i odkrywasz na nowo więź z wyższą mocą. Jedną z największych przeszkód na tej drodze jest zwątpienie w siebie.
Każdy człowiek nosi w sobie pewien rodzaj niepewności lub strachu. Nie jest to powód do wstydu. Jednak musimy odsunąć ten strach na bok i mieć odwagę, aby dzielić się swoją prawdą. Musisz być najbardziej autentyczną wersją siebie, nie tylko wobec siebie samego, ale wobec całego świata. Zaakceptuj siebie takim, jakim jesteś, bo uznając swoją własną wartość i dzieląc się swoją prawdą, spełniasz w rzeczywistości święty obowiązek i oddajesz cześć wyższej sile w sobie. Tylko wtedy, gdy się zaakceptujesz wraz ze wszystkimi swoimi słabościami, naprawdę pojmiesz swoją pełną moc i potencjał. Czasem twoje słabości są tak naprawdę twoją siłą, jeśli spojrzysz na nie we właściwy sposób. Gdy odważysz się przyjąć swoją prawdę, nauczysz się być dumnym w obliczu. Akceptujesz siebie i wszystkie swoje słabości. Czy potrafisz naprawdę pojąć swoją prawdziwą moc i potencjał? Czasem twoje słabości są tak naprawdę twoją siłą, jeśli tylko spojrzysz na nie odpowiednio. Bo kiedy odważysz się zaakceptować swoją prawdę, możesz nauczyć się stawiać czoła krytyce, zamiast się wycofywać. Odzyskujesz swoją moc, czujesz się uniesiony i stajesz się prawdziwym wcieleniem boskiej obecności. Nie porównuj się do innych. Każdy z nas jest na własnej drodze. Dlatego bądź odważny jako ty sam, bądź tak autentyczny, jak tylko możesz. Jednym z największych błędów, jakie możesz popełnić w życiu, jest traktowanie praktyk duchowych jak przykrego obowiązku. Te praktyki duchowe są czymś o wiele większym niż świecki obowiązek. Te boskie czyny to nasza przystań, schronienie dające ukojenie od trosk i przeciwności losu. Ale prawdziwy spokój można poczuć dopiero wtedy, gdy rozwiniesz w sobie pasję do tych duchowych praktyk. Filozof Meister Eckhart powiedział, dusza musi tęsknić za Bogiem, aby zapłonąć ogniem Bożej miłości. Ale jeśli dusza jeszcze nie czuje tej tęsknoty, to powinna tęsknić za tęsknotą. Tęsknota za tęsknotą również pochodzi od Boga. Praktyki duchowe podsycają płomień naszej duchowości, który rozjaśnia ścieżkę do samopoznania. Gdy z pasją poświęcamy się boskości, odnajdujemy siłę w sobie. Odnajdujemy spokój nawet w trudnych chwilach, bo otrzymujemy wsparcie od wyższej siły, mocy znacznie większej niż my sami. Z każdym oddechem, każdym ruchem w ramach praktyk duchowych przybliżasz się do tej wyższej siły. Czujesz głęboką więź z boskością. Co więcej, pojawia się poczucie przynależności do boskości oraz spokój, który z tego wynika. Ten stan nie ma sobie równych. Znalezienie pasji w praktykach duchowych nie oznacza, że musisz medytować przez cały dzień. Oznacza to raczej, że warto zacząć poświęcać czas na aktywności duchowe, które mogą nakarmić twój duchowy rozwój, takie jak modlitwa, joga, medytacja czy uważna refleksja. Świetnym sposobem, by poczuć większą pasję do tych praktyk, jest wyznaczenie sobie konkretnego czasu każdego dnia, podczas którego skupiasz się tylko na tych aktywnościach. Możesz także stworzyć świętą przestrzeń do tych działań, z dala od wszelkich ziemskich rozproszeń, gdzie możesz połączyć się z wyższą siłą w sobie. Gdy zaczniesz podchodzić do tych duchowych praktyk z oddaniem, doświadczysz większego poczucia wewnętrznego spokoju oraz połączenia z boskością tkwiącą w tobie. Istotą całej tej podróży do odnalezienia wyższej siły w sobie jest zrozumienie ducha i odnalezienie wzrostu poprzez duchowe zrozumienie. Bo rzeczywiście, z każdym krokiem na tej ścieżce pojawia się mądrość, wgląd i tajemnice istnienia odsłaniające się przed naszymi oczami. W tym duchowym zrozumieniu nie ma nic poza rozwojem. Duchowości nie da się pojąć w jeden dzień, ani dwa. Jest to ciągła podróż, święte poszukiwanie mające na celu odkrycie tajemnic wszechświata i wyższej siły, która jest w nas. Wyruszając w tę podróż ku duchowemu zrozumieniu, stajesz się wiecznym uczniem i rozpoczynasz wyprawę pełną eksploracji oraz odkryć, które przenoszą cię poza ograniczone percepcje świata do nieskończonego świata nieznanego. Zaczynasz sięgać po mądrość z różnych źródeł, poznajesz różne perspektywy, doświadczasz nowych światów. Z każdym krokiem zyskujesz większą jasność w kwestii tajemnic ludzkiego istnienia i zbliżasz się do boskości. To nic innego jak twój osobisty rozwój. Wyruszając w świat w nieskończone obszary nieznanego, zaczynasz poszukiwać mądrości z różnych miejsc. Uczysz się różnych punktów widzenia i wraz z każdym krokiem doświadczasz nowych światów. Zyskujesz jasność w tajemnicach ludzkiego istnienia i zbliżasz się do boskości. To nic innego jak twój osobisty rozwój. Gdy mówimy o duchowym zrozumieniu i rozwoju, który się z nim wiąże, trzeba wspomnieć o pewnym ważnym pojęciu przewodnictwie ze strony wszechświata. We wszelkim stworzeniu jest mądrość i inteligencja, a przewodnictwo wszechświata jest mostem między naszym indywidualnym istnieniem a boskością. Kiedy wejdziemy na ten most, tracimy potrzebę nieustannej kontroli. Otwieramy się na nieskończone możliwości wszechświata, gdy dostrajamy się do wyższej mądrości. Gdy ciągle próbujemy kontrolować wszystko wokół siebie, nie tylko się wypalamy, ale też rodzi się w nas pewnego rodzaju ego. Kiedy puścimy to ego i skupimy się na pokorze oraz wierze, możemy skupić się na tym, by wszechświat prowadził naszą ścieżkę i zaufać, że prowadzi nas ku najwyższemu dobru. To przewodnictwo pomaga nam nawet w czasach przeciwności, bo staje się kotwicą, bramą do spokoju. Daje nam nadzieję i otuchę nawet w najgorszych momentach. Z każdym niepowodzeniem i trudnością przyjmujemy nurt życia i zaczynamy całkowicie ufać, że wszechświat prowadzi nas do naszego prawdziwego sensu. Przyjmij to jako znak, aby otworzyć się na wskazówki płynące z wszechświata jako wyraz naszej miłości do boskości oraz drogę do odnalezienia wyższej siły w sobie. Nie ma miłości bez przebaczenia i nie ma przebaczenia bez miłości.
Te słowa Bryanta McGilla oddają wszystko. Rozmawialiśmy już o tym, że miłość jest istotą wyższej siły, a kiedy zaczynasz rozsiewać miłość wokół siebie, najważniejszym krokiem jest przebaczenie. Często postrzegamy przebaczenie jako akceptację cudzych czynów, ale tak nie jest. Przebaczenie uwalnia cię od więzów przeszłości. Trzymanie urazy tylko pogłębia twoje własne cierpienie, ponieważ żale z przeszłości obciążają nasze serca. Ale kiedy znajdziesz w sobie odwagę, by przebaczyć, znajdziesz spokój i poczucie uzdrowienia. Przebaczenie nie zawsze jest łatwe. Wybaczenie komuś bywa bolesne, czasem nawet bardziej niż sama rana, którą ci zadano. Jednak dopiero wtedy, gdy znajdziesz w swoim sercu współczucie i odwagę, by przebaczyć, możesz prawdziwie połączyć się z wyższą siłą w sobie. Czasem ludzie sprawiają ci przykrość, czasem to inni pozostawiają w tobie ranę. Ale spróbuj, chociaż na początek, wybaczyć choć jednej osobie, która cię dziś zraniła, i postaraj się uczynić z tego nawyk. Da ci to nie tylko poczucie spokoju, ale także pomoże im w ich własnej podróży przemiany. Doświadczenie jakiejkolwiek formy współczucia i przebaczenia może naprawdę odmienić człowieka. Istnieją pewne cechy i właściwości uznawane za duchowo wzniosłe, które zbliżają nas do boskości. Należą do nich miłość, współczucie, mądrość, cierpliwość, pokora i inne. Przejawiać te cechy oznacza świadomie praktykować te wartości w codziennym życiu. Kiedy manifestujemy te duchowe przymioty, odkrywamy prawdziwą istotę ludzkiego istnienia, co prowadzi nas drogą nieustannego pragnienia odnalezienia własnego celu. Ludzie są stworzeni, by przejawiać owe duchowe cechy, a gdy to się dzieje, odnajdujemy spokój. Rozumiemy nasze istnienie, harmonizujemy się z wyższą siłą w nas samych i zaczynamy promieniować boskością na świat, podnosząc na duchu nie tylko siebie, ale także tych, którzy nas otaczają. Wszyscy posiadamy w sobie duchowe talenty i dary, lecz nie wszyscy w pełni je przyjmujemy. Gdy przyjmiesz wdzięczność i pokorę, możesz zacząć traktować te dary jako boskie błogosławieństwo i wykorzystywać je jako sposób na samoprzemianę, a nawet przemianę świata. Te duchowe dary kryją w sobie nieskończony potencjał, który możemy wykorzystać, dzięki czemu jesteśmy w stanie kierować nieskończoną mądrością wszechświata płynącą z nas samych, z wyższej siły, która mieszka w naszym wnętrzu. Jak mawiają, to, czego szukasz, jest w tobie. Wszyscy mamy duchowe dary, które zawierają wszystko, czego szukamy. Musimy jedynie rozwinąć cierpliwe nastawienie i odpowiednio je wykorzystywać. Jak powiedział mądry poeta Rumi, urodziłeś się ze skrzydłami. Dlaczego wolisz czołgać się przez życie? Rzeczywiście, dlaczego mielibyśmy czołgać się przez życie, skoro możemy korzystać z tych duchowych darów i wzlatywać na nowe wyżyny poprzez połączenie z boską mocą? Aktorka Doris Day powiedziała, wdzięczność to bogactwo, narzekanie to bieda. Nie chodzi tu oczywiście o bogactwo materialne, lecz o bogactwo ducha.
Wdzięczność jest jednym z głównych kroków na drodze do łączności z boskością i odnalezienia bogactwa w naszych sercach i w naszym życiu. Jeśli przechodzisz przez przeciwności i mimo to potrafisz znaleźć wdzięczność w swoim sercu, jeśli nadal skupiasz się na dobru w życiu, jesteś wdzięczny. Gratulacje. Jesteś o ogromny krok bliżej znalezienia wyższej siły w sobie. Życie z wdzięcznością, nawet w najtrudniejszych chwilach, jest dla nas latarnią światła. Znajdujemy nadzieję i spokój nawet w obliczu trudności. Świetnym sposobem na rozpoczęcie praktyki wdzięczności na co dzień jest poświęcenie chwili, w dowolnym momencie dnia, na refleksję nad wszystkim, za co jesteś wdzięczny, nawet jeśli to coś tak drobnego jak szklanka wody. Możesz zrobić listę w myślach lub nawet zapisać ją na kartce papieru. To może pomóc Ci rozwinąć pozytywne nastawienie do życia i połączyć się z wyższą mocą w samym sobie. A więc, wyruszając w podróż, by stać się osobą połączoną z tą wyższą mocą, odkryliśmy dwanaście ważnych nawyków, które warto przyjąć. Oto te nawyki: radość w przeciwnościach, miłość do wszystkich, bezwarunkowa miłość do boskości, bezinteresowna służba, odwaga w dzieleniu się prawdą, pasja do duchowości, wzrastanie w duchowym zrozumieniu, kierowanie się wszechświatem, przebaczenie, przejawianie duchowych cech, wykorzystywanie duchowych darów oraz wdzięczność to są główne etapy Twojej przemiany, które stanowią portal do odnalezienia wyższej mocy w sobie. Wyruszmy więc w tę podróż i z każdym krokiem zbliżajmy się do boskości, odnajdując światło, które płonie w każdym z nas. Potraktuj to wideo jako znak, by rozpocząć tę oświecającą podróż już dziś. Przestań nieustannie tęsknić za znalezieniem sensu istnienia, a zamiast tego zajrzyj w głąb siebie, by odnaleźć wyższą moc, która czeka na przyjęcie. Dziękujemy za oglądanie. Podziel się swoimi spostrzeżeniami lub doświadczeniami w komentarzach poniżej. Światło, które płonie w każdym z nas. Potraktuj to wideo jako znak, by rozpocząć tę oświecającą podróż dziś. Przestań nieustannie tęsknić za znalezieniem sensu istnienia, a zamiast tego zajrzyj w głąb siebie, by odnaleźć wyższą moc, która czeka na przyjęcie. Dziękujemy za oglądanie. Podziel się swoimi przemyśleniami lub doświadczeniami w komentarzach poniżej.